Siemano ludziska, ja jestem Bledley. Dzisiaj sobie otworzymy jedną małą skrzyneczkę. Nie no, żartuję. A tą małą skrzyneczką będzie mega box. I możemy sobie go już zakupić. Nie no, żartowałem. Najpierw zagramy z trzy rundy solo i może kupimy. Tylko najpierw dwie małe skrzyneczki. Musimy zebrać to kilka rund.
Mister Bat wants to play.
Biegniemy, biegniemy.
Watch it, nerd!
Weź lepiej uważaj. Serio. Ej, ty. Masz mnie zostawić. Uff, udało się uciec. Będę mówił głośniej.
Cool it.
Proszę, jeśli będziesz na tym filmiku, to posłuchaj mnie. Zagrasz ze mną w Forta za chwilę, za jakąś godzinkę, ponieważ
You made a
będę grał teraz na czarownicy. Wiecie co? Jak szaleć, to szaleć. Lećmy z megaboxem teraz.
Mister Bat
Ale teraz mówię serio. Sześć itemów. Pięć! No czemu nigdy nie mam sześciu? Ale jedenaście gemów. Myślałem, że mnie na to będzie stać. Dobra, ja was żegnam. Pa!